Witajcie w ciemniejszej stronie YouTube, na kanale Creepy kropka P L. Zanim zanurzycie się w dzisiejszą opowieść, zostawcie lajka pod tym filmem i zasubskrybujcie kanał, jeśli lubicie, gdy coś nie daje wam spokoju jeszcze długo po wysłuchaniu. To tylko chwila, ale może sprawić, że kolejne mroczne historie znajdą was same. Dziś mam dla was opowieść, która powoli wślizguje się pod skórę. Nie ma tu krzyków, tylko szept. Nie ma potworów pod łóżkiem, tylko coś, co już tam jest, czekając, aż zgaśnie ostatnie światło. Zanim zanurzymy się razem w mrok tej opowieści, napiszcie w komentarzu pod filmem, w jakim mieście nas słuchacie i która godzina towarzyszy wam w tej chwili. Czy to późna noc, kiedy świat milknie, a cienie zaczynają szeptać? Czy może świt, który niesie ze sobą resztki koszmarów? Wasze odpowiedzi pomagają budować tę niesamowitą, wspólną atmosferę grozy. A teraz weźcie głęboki oddech, zgaście światło i przygotujcie się na to, co nadchodzi. Gotowi? No to zaczynamy. Tytuł: Misja Hyperion. Wszystko zaczęło się trzeciego marca roku dwa tysiące czterdziestego pierwszego. NASA ogłosiła przełom. Teleskop Jamesa Webba zidentyfikował planetę w ekosferze odległej gwiazdy typu G, czterdzieści dwa lata świetlne od Ziemi. Planeta otrzymała nazwę Hyperion. Atmosfera, skład chemiczny, grawitacja. Wszystko sugerowało, że może być zamieszkana. Decyzja zapadła szybko. Zbudowano statek Prometeusz drugi, pierwszy w pełni funkcjonalny pojazd oparty na napędzie Alcubierre'a. Czteroosobowa załoga, kapitan Luke Henderson, doktor biologii Rina Elmont, inżynier systemów Sam Kowalski i astrofizyczka Miriam Torres wyruszyli w podróż dwudziestego pierwszego sierpnia roku dwa tysiące czterdziestego drugiego o godzinie trzeciej nad ranem. Podróż przez przestrzeń czasową nie przypominała niczego, co znaliśmy wcześniej. Ściany statku pulsowały, zegary wariowały. Miriam przysięgała, że przez siedem minut widziała twarz swojej zmarłej siostry na ekranie systemowym. Sam meldował, że słyszy szepty dochodzące z silników. Przez sto dwadzieścia godzin byli poza czasem. A potem nagłe wyhamowanie.
Hyperion zawisł przed nimi. Zielonkawo-niebieska kula z białymi pasmami chmur. Lądowanie nastąpiło dnia dwudziestego szóstego sierpnia o godzinie dziesiątej trzydzieści. Powierzchnia była miękka, przypominała mchy i porosty. Powietrze, zdatne do oddychania. Ale coś od początku było nie tak. Roślinność wydawała się obserwować. Pnie drzew drgały, gdy człowiek przechodził obok. Liście szeptały, choć nie było wiatru. Po czterech godzinach eksploracji zginął dron zwiadowczy. Ostatnie ujęcie pokazywało humanoidalną sylwetkę o czarnych oczach i skórze pokrytej czymś w rodzaju skrystalizowanego lodu. Trzeciej nocy, równo o godzinie trzeciej trzydzieści trzy, zgasły wszystkie systemy, komputery, oświetlenie, komunikacja. Drzwi statku otworzyły się same, a wtedy do środka weszli oni. Istoty mierzyły około dwóch metrów. Ich ruchy były płynne, ciche. Porozumiewali się bez słów. Każdy członek załogi słyszał ich głos we własnych myślach. I głos ten był nieludzki, zimny, przerażający. Naruszyliście strefę ciszy. Każdy, kto słyszy ten głos, już się zmienił. Kapitan próbował sięgnąć po broń. Jeden z obcych uniósł rękę. Luke zamarł w miejscu. Jego ciało zwęgliło się od środka, jakby coś wyrwało mu duszę. Rina zaczęła krzyczeć, ale zamiast dźwięku z jej ust wydobyła się mgła. Sam i Miriam padli na kolana, trzymając się za głowy, krzycząc o tysiącach głosów naraz. Wtedy pojawił się inny. Wyglądał tak samo, ale miał coś w oczach. Smutek? Litość? Odezwał się innym tonem. Nie jesteście winni, ale teraz musicie poznać prawdę. Obraz zalał ich umysły. Historia planety. Miliony lat temu zamieszkała przez istoty energetyczne, coś między myślą a światłem. Nazywali siebie Helari. Ludzkość była dla nich jak ogień, piękna, ale niebezpieczna. Dawno temu inna rasa przybyła tu, podobna ludziom. Zniszczyli ekosferę, doprowadzili do wojny. Helari przeżyli tylko dzięki zamrożeniu własnych form. Ludzie byli dla nich wspomnieniem tamtej zagłady.
Ale inny, który później przedstawił się jako Eszael, uwierzył, że ta załoga może być inna. Pokazał Miriam obrazy ziemi, oceany, lasy, dzieci, uśmiechy. I to coś poruszyło w nich iskrę. Eszael błagał starszych o litość. Konflikt trwał przez trzy dni, bez słów, bez broni. Walka umysłów i wspomnień. Aż w końcu Helari zgodzili się. Ludzkość miała jeszcze jedną szansę. Pozwolono im wrócić. Bez Luka. Ale żywi. trzynastego września o godzinie ósmej trzydzieści trzy Prometeus drugi oderwał się od powierzchni planety. Napęd Alcubierre'a zadziałał bez zakłóceń. Powrót trwał pięć dni. Miriam, Sam i Rina zostali objęci kwarantanną. Potem cisza. Oficjalnie nieudana misja. Ale ci, którzy byli tam, wiedzieli. W ich oczach błyszczało coś nowego, coś nieludzkiego. Bo Hyperion nie był końcem, był początkiem. I czasem, gdy patrzysz w niebo dokładnie o trzeciej trzydzieści trzy, możesz usłyszeć szept. Jeszcze raz. Tylko raz. I to już koniec dzisiejszej historii. A przynajmniej tak się wydaje. Jeśli dotrwaliście do końca, gratuluję. Nie każdy potrafi zmierzyć się z tym, co czai się w ciemnościach i nadal spać spokojnie. Jeśli ta opowieść przyprawiła cię o ciarki, zostaw lajka. To znak, że chcesz więcej. Zasubskrybuj Creepy kropka P L, by nie przegapić kolejnych mrocznych historii, które tylko czekają, by wślizgnąć się do twojej głowy. A jeśli wciąż masz odwagę, sprawdź inne opowiadania na kanale. Bo strach to dopiero początek. Dobranoc. O ile uda ci się zasnąć.
Kosmosu płynie nasz statek, światło gwiazd wskazuje nam szlak. Horyzont daleki, marzenia w matni. Hyperion woła, słyszymy jego znak. Hyperionie, nowy świecie nasz, twoje niebo jasne, pełne barw. Wśród gwiezdnych dróg, gdzieś w ciszy trwa misja ludzkości, odwieczny czas. Ziemia w oddali, wspomnienie starych dni. Nowy początek, gdzie życie się tli. Planeta w ekosferze, z nadzieją nas czeka.
Hyperion od wieków był w snach człowieka. Hyperionie, nowy świecie nasz, twoje niebo jasne, pełne barw. Wśród gwiezdnych dróg gdzieś w ciszy trwa misja ludzkości, odwieczny czas. Przez pył i próżnię, przez czasu wir, w poszukiwaniu nowego życia mir. Hyperionie, ocal naszą pieśń, niech echo w kosmosie niesie ją gdzieś. Hyperionie, nowy świecie nasz, twoje niebo jasne, pełne barw. Wśród gwiezdnych dróg gdzieś w ciszy trwa misja ludzkości, odwieczny czas.